Dobra. Cześć i siemanko, tutaj Zoli dziewięć osiem siedem sześć X O X. W dzisiejszym odcinku to jest odcinek informacyjny. Tak. W dzisiejszym odcinku to jest odcinek informacyjny. Wiem, bez sensu, ale taki początek mój. Dobra, więc jeszcze raz. Tu to jest odcinek informacyjny. Znowu. Znowu odcinek informacyjny. Ym, I tak. Wyjdzie seria z samym Tikusiem. Już są dwa pierwsze odcinki. Ym, już są dwa ogólnie pierwsze odcinki z Tikusiem. Będzie z nim cała seria. To nie będzie wypuszczone, to nie będzie wypuszczone tak szablonowo, że co tydzień, albo codziennie, albo co dwa dni. Mm. Tylko właśnie tego. Właśnie z... tak będzie czasami. Yy, to właśnie Tikuś musi, musi coś robić, żeby nie było nic. Yy, robiłam próbę, jak sam leżał. Potem to oglądałam. Niechętnie to oglądałam. Były nudy dla was. Yy, no właśnie tak. Yy, no i to są dwa odcinki z Tikusiem. Będę też z innymi zwierzętami. Chyba. Nie wiem. Może będą, może nie. Mm. To do serii z Minecrafta. Mam już nagrane cztery albo pięć odcinków, więc będę wrzucać jeszcze z tą kamerą, jak mam ułożone. Sorry. Ale już resztę odcinków będę próbować kombinować inaczej z kamerą. One będą wypuszczane co piątek. Hmm. Godzina jest nieważna. Ważne, że będą co piątek wypuszczane. Dopilnuję tego, bo właśnie yy, ta konsola, na której to nagrywam, to jest P S. Czy nie na, na której nagrywam, tylko na której gram, to jest P S. Na tym, na czym nagrywam, to jest mój telefon. Wszystko jest moje. Więc będzie to wypuszczane co piątek. Yy, właśnie nagrałam filmik. Skończyłam właśnie nagrywać filmik. Yy, jak robiłam takiego słonika z takiej masy. Naprawdę polecam. Polecam takie coś kupować. Właśnie się tym bawię i to, co, to, co teraz zrobiłam, było mega.
Wziąłem tą masę tak w górę. O. Tak w dół, ona jest tak właśnie, no, no, częściami tak w dół spadła i ten piasek tak się rozsypał. O. No, nie wiem, czy da się to powtórzyć, ale dobra. Przejdźmy do informacji. Yy, co do serii. Właśnie serie będą yy, ściągane z innych filmików. Bez urazy, ale ja widzę czasami tak fajne filmiki, że ja muszę wrzucić. Yy, no i właśnie tego. Ale oczywiście będę też nagrywać. Yy, żeby już nie było pytań, mojej twarzy nigdy nie będzie na tym kanale. Właśnie nigdy nie będzie mojej twarzy na kanale, tylko tam jakieś poszczególne części ciała. Tak jak ręce albo nogi, jak gdzieś idę, nagrywam. Co do tego ptaka, co do ptaka, którego wrzuciłam, martwego. Sorry dla tych, co jedzą. Ale jeżeli chcą go obejrzeć, to przestańcie le- jeść. Najpierw przestańcie jeść, bo to naprawdę. Jak ja, jak ja jadłam rogala, to się źle skończyło. Dobra, nie będę mówić, czym to się skończyło. Lepiej nie, bo obrzydzę jeszcze. Bo nie wiem, czy tam coś jedzie. Yy, ja jem. Właśnie przerwałam, żeby nagrać ten filmik. Yy, a co do tego odcinku, jak robiłam słonika, będą też inne. Yy, to nie będzie tak pokazywanie szablonowo, że co tydzień. Bo to jeszcze zależy, czy... Bo ja muszę jechać właśnie do Zgorzelca, właśnie kupić to. No i dopiero wtedy. Ale jeżeli nawet to kupię, to na przykład na następny dzień ja to nagram, nagram jak to robię. Więc spokojnie, nie będziecie musieli czekać, aż ja to kupię i potem jeszcze tydzień, żebym to nagrała. Jestem już tu ogólnie ogarnięta. Więc dobra. Yy, ci, którzy właśnie jedli albo nawet jedzą wszystkie z McDonalda albo z K F C, yy, mają szczęście, bo mi się właśnie zachciało frytek z jakiejś knajpki. No dobra, zostało jeszcze dziesięć minut informacji. Chociaż mogę się wyrobić wcześniej. Ale ogólnie nie ma już takiej informacji zazwyczaj. Dobra. Yy, yy, słuchajcie, co do aplikacji do nagrywania. To było, yy, to było w tamtym filmiku info. Więc naprawdę napiszcie. Bo się męczę z moim telefonem, na którym nagrałam, nagrywam ten odcinek. Się męczę z nim.
Właśnie mm, się tak ciężko nagrywa, że to jest, mm, to jest po prostu złe. No dobra, więc napiszcie w komentarzach, żebym mogła też nagrać coś na telefonie, w The Sims Freeplay pograć i wrzucić to na YouTube'a. To naprawdę jest fajne. Tylko właśnie aplikacje do nagrywania i takie, co naprawdę działają. Napiszcie w komentarzach, jeżeli jakieś znacie. A ja kończę, bo już w sumie powiedziałam wszystko. Więc jeszcze raz powtórzę. Yy. Tak, będzie seria z Tikusiem. Będzie seria z tym słonikiem, co robiłam. Yy. No i to tyle. No i będzie seria z info. Tylko na razie miałam jeden odcinek, więc wiecie. <laughs> No. To wiecie. No to żegnam. No i cześć.